To jest program Galaktyka Pomerania, konkretnie jego trzecia część. Witam Państwa po przerwie i na mojej zielonej kanapie zapowiadana już na początku programu Lesja. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Eee, Lesiu, powiedz mi taką rzecz, tak jak żeśmy przed wejściem na antenę stwierdzili, ty się do tego też przyznałaś, że jesteś bardziej kojarzona z muzyką folkową. Ja też właściwie jak, jak, jak tak sobie próbuję cię wyobrazić, to widzę cię właśnie w takim folkowym trochę y, anturażu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o jazzie, bo y, produkujesz sobie nową płytę o nazwie Incognito, taki tytuł będzie, będzie nosić. To jest twój solowy projekt y, i będzie to płyta jazzowa de facto.
To znaczy jazzowa może to za mocno powiedziane, to na pewno będzie muzyka jazzująca, tak, muzyka autorska.
Jazzująca.
W klim... Jazzowa będzie harmonia, będzie improwizacja w tym wszystkim, będzie trochę być może bossa nowy, swingu. Natomiast autentyczności temu wszystkiemu nadaje fakt, że śpiewam jednak w języku ukraińskim i gdzieś tam ludziom muzyka ukraińska czy język ukraiński kojarzy się z muzyką ludową bardziej. Natomiast ja w tym projekcie chciałabym pokazać, że to jest piękny język, w którym da się zaśpiewać właśnie w tym stylu również.
No, pewnie tak się kojarzy, bo zakładam, że główny kontakt właśnie z muzyką ukraińską to przez różne folklorystyczne zespoły mamy, chociażby, chociażby tutaj w Szczecinie, gdzie i festiwale i tak dalej są bardziej pod tym kątem. No ale zakładam, że jazz na Ukrainie jest obecny jak najbardziej.
E, oczywiście, że tak, natomiast, natomiast jakby y, muzyka folkowa zawsze będzie i jest y, i była w moim sercu i od niej się jakby nie odcinam. Natomiast to jest kolejny projekt, kolejny pomysł i, i wydaje mi się, że jest to pewnego rodzaju ciekawostka, żeby usłyszeć właśnie takie klimaty w języku ukraińskim.
Dobrze, to w takim razie niecierpliwie czekamy, kiedy można będzie to usłyszeć, a płyta, jak sobie zanotowałem, robi się, czyli pracujecie nad nią jeszcze.
Robi się, robi się. Muzycznie już jest dopieszczana, że tak powiem. No i teraz kwestie różne inne poza muzyką, bo muzyka jest w najlepszym porządku, także zaczynamy muzycznie, zaczynamy koncertowo i pierwszy koncert właśnie odbędzie się ósmego marca w Goleniowie w Teatrze Brama, ponieważ wymarzyłam sobie jakiś rok temu, że bardzo chciałabym ten Dzień Kobiet spędzić właśnie w takich okolicznościach. Muzyka jest kobietą, ja jestem kobietą, więc zapraszam kobiety, nie tylko kobiety na ten koncert, dlatego że uważam, że, że to jest fajne, miłe spędzenie czasu.
To zanim jeszcze będziemy zapraszać, to tak się chciałbym zapytać o materiał na tą płytę. Na ile to jest twoja autorska płyta, na ile się... Bo wiem, że y, słowa na przykład y, pisała twoja, twoja przyjaciółka.
Tak, to, to, to była dosyć ciekawa historia, ponieważ ponad dziesięć lat temu, jak skończyłam studia w Drohobyczu, moja przyjaciółka na pożegnanie dała mi taką żółtą teczkę z wierszami i napisała tam ołówkiem natchnienia, natchnienia po ukraińsku. Minęło dziesięć lat i ja z takiej tęsknoty za tworzeniem sięgnęła po tą żółtą teczkę i jakoś ta melodia ze mnie wyleciała sama absolutnie. No i później miałam to szczęście i zaszczyt, że był obok mnie Irek Leciejewski, gitarzysta, który mi w, na tym pierwszym etapie pomógł i teraz współpracuję z fantastycznym pianistą Aleksandrem Jastrzębem, który, który to też ubiera aranżacyjnie. Oprócz tego gra z nami kontrabasista Krzysztof Ciesielski i perkusista Marcin Osiecki, więc skład taki dosyć typowo jazzowy, trio jazzowe, tak jest.
No, no jakby nie patrzeć. Dobrze, to wracamy w takim razie do zaproszeń. ósmego marca to jest Goleniów, Teatr Brama, godzina dziewiętnasta.
Godzina dziewiętnasta, startujemy tak.
Czyli to jest, to jest szanowny szanowni Państwo, kolejny pomysł na to, jak spędzić Dzień Kobiet, a więc być może warto, teraz zwracam się do panów, zabrać swoją wybrankę, przejechać się do Goleniowa i tam posłuchać sobie jazzu, jazzu po ukraińsku tak naprawdę, co, jak Lesia mówi, nie jest, nie jest spotykane tutaj u nas w Polsce i pewnie niełatwo, a w tym momencie proszę bardzo, można.
Oczywiście, ja też uważam, że ósmego marca to jest wyjątkowy dzień, w którym każda kobieta powinna się poczuć wyjątkowo, bo każdej wyjątkowej kobiety oczywiście jest wyjątkowy mężczyzna, także zapraszam.
Super. To zapraszam raz jeszcze. Czy jesteś w stanie określić, kiedy ta płyta się mniej więcej ukaże, czy, czy, czy jeszcze nie możemy nic, nic powiedzieć?
Niech to będzie tajemnicą.
Niech to będzie tajemnicą. Ale w takim razie my tutaj rąbka tej tajemnicy trochę uchylimy i Lesia za chwilę dla Państwa wystąpi, bo skoro już mamy taką okazję, że postanowiła nas odwiedzić, to my postanowiliśmy ją odrobinę, odrobinę wykorzystać. Za chwilę Lesia dla Państwa zaśpiewa, a ja w takim razie żegnam się, bo już nic tu po mnie. Kłaniam się nisko. Kolejna Galaktyka Pomerania w piątek o siedemnastej punktualnie. Tak, dokładnie. Do zobaczenia.
Ніхто не знає правди про любов, ні де вона живе, ні з ким іде до ліжка. Така собі незрозуміла книжка. Ніхто не знає правди про любов. Вона Йде нечутною ходою, скрадається крізь серце, як крізь ніч, пронизує його, як гострий ніж, і забирає назавжди з собою. Ахія, галилея, галилея. Ахія, гея, галилея, галилея, галилея. Ахія, галилея, галилея. Ніхто не знає правди про любов, ніхто не знає правди про любов. Вона ховає в тінь своє обличчя, торкається тебе чи тільки сниться. Ніхто не знає правди про любов. Nikt nie zna prawdy o miłości, nikt. Gdzie ona mieszka, z kim idzie do łóżka, jest jak niezrozumiana ludziom książka. Nikt nie zna prawdy o miłości, nikt. Nikt nie zna prawdy o miłości, nikt. Aj, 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 wa, wa,